Siema, siema, witam, witam ponownie na moim kanale i dzisiaj wam coś pokażę. E, musicie wejść do Stumble Guys, to też jest informacja do innych youtuberów, e, albo mniejszych, albo średnich, albo bardzo dużych, albo po prostu ja, jakichś du dużych. E, e, tutaj, gdzie jest ta gazetka, pojawiło mi się czerwone kółko i jeden w środku, to weszło, nic nie było. Jak zawsze weszłem w sklepy, bo, bo może coś w sklepie było i jest. E, tutaj jest gwarantowany Puppet. E, no po prostu Pi Pinokio czterysta klejnotów, a tutaj Anubis, którego strasznie chcę mieć, ale już chyba nigdy go nie będę mieć. Niestety. Bo, bo nigdy nie kupię tej of oferty. O tej, którą te, teraz właśnie kliknąłem. Mm, więc to jest bardzo szkoda, bo ten skin jest dla mnie bar... Ba, no znaczy, no jest ładny. Więc dlatego no i to, to byłoby by na tyle i